Niestandardowe zachowania seksualne mogą w sobie posiadać elementy złości i agresji. Każdy z nas ma potencjał do tego, aby odczuwać złość i agresję w bliskich relacjach i jest to w porządku, jeżeli nikomu nie dzieje się krzywda. W mózgu części związane z aktywnością seksualną oraz agresją są zlokalizowane blisko siebie i może dochodzić do łączenia się tych struktur w następstwie procesu neuroplastyczności. Pary, które angażują się w niestandardowe zachowania seksualne, jak na przykład dominacja, raportują wyższą satysfakcję z relacji niż pary, które tego nie robią. Problemem natomiast są perwersje. To z pozoru takie same zachowania, często normalnie wyglądające. To, co je odróżnia, to emocje i motywacje, które im towarzyszą. Perwersje charakteryzują się potrzebą kontroli, wykorzystywaniem, wrogością, przemocą i ryzykiem. To wszystko razem daje nam traumę. Perwersja to odtwarzanie przeżytej traumy, często w sposób automatyczny i nieświadomy. Osoba, która to robi, może nie być świadoma swoich głębokich motywów, egoizmu i wrogości. Manipulacje i wykorzystywanie mogą być tak subtelne, że nikt nie będzie sobie zdawał sprawy, że to się dzieje, łącznie z osobą, która manipuluje. Perwersję można rozpoznać poprzez brak miłości, czyli brak chęci rozwoju swojego partnera oraz brak empatii. Tak długo jak nie będziemy świadomi tego, że odgrywamy schemat traumatycznego doświadczenia w sypialni, tak długo nie będziemy mogli zbudować relacji pełnej miłości i autentyczności.